Siemanczko, ziomeczki, tam w kolejnym odcinku i dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem GTA. Będzie to już drugi odcinek i ostatni ze specjalu halloweenowego. Jesteśmy z tą samą ekipą, tylko doszedł Blockie, więc jestem z Blokim,
Okej, cześć, siemanko wszystkim.
jestem z Astkiem,
Witam.
jestem z Remkiem,
Siema.
jestem z Muciokiem. A, Mucioka nie ma, okej.
Kurde, zginąłem.
I jestem z Natkiem.
Elo?
Więc dobra, gramy sobie w oprawce oczywiście. Gramy sobie w oprawce. Ogar, ogar ma. Aha, już wygraliśmy, dobra.
Zabiłem go.
Aha, okej.
Pierwsza runda taka szybciutka, 50 sekund, dobra, może być i tak. I ogólnie, ziomeczki, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to bardzo serdecznie zapraszam do łapki w górę. I oczywiście jestem teraz... A, to też do ofiary należę. Więc oczywiście w oprawce chodzi, jakby ktoś nie wiedział, ale pewnie dużo osób wie, że po prostu są ofiary i jest jeden lub dwóch też szukających. I szukający musi zabić ofiary, a ofiary muszą zabić szukającego. A i nie klikajcie tak w klawiaturę, bo to strasznie słychać. Serio.
Bo mi zaraz zabiją. No nie.
Jest! Zabiłem cię!
Już?
Kurde.
What the fuck?
No, bo ja się przy nim zrespiłem drugi raz.
Ej, my zaraz... Dobra.
Znaczy przy oprawcy drugi raz się zrespiłem.
Będzie 5 rund, bo nas jest 6...
Ja będę biegał.
Nie, 6 będzie rund. Bo nas jest 6, co nie?
Ale to nie zależy od tego.
Dobra. Nie zależy, myślałem. Dobra. Jesteśmy w trzeciej rundzie, ziomy. Jest! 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 Kurde! Aj! Jest, Blockie, kurde, jakby to powiedzieć.
<laughs> A, to już uciekł.
Nie wiem, jakby to powiedzieć, bo nie znam do końca tej mapki.
Wyłącz.
Kurde.
Ja najlepiej robić tak, patrzeć się na minimapę i iść przez minimapę.
Ej, ogólnie ludzie, jeśli chcecie, to zrobimy sobie maraton 3-odcinkowy w Halloween.
No.
Jeszcze nagramy może jeden odcinek z oprawcy i po prostu będzie taki maratonik z GTA. A i oczywiście...
Zapraszam do odcinek do mnie. A odcinek do mnie.
Tak, zapraszam do chłopaków na kanał, bo u Blockiego jest odcinek, u Astka jest odcinek, nawet dwa będą u Astka, więc zapraszam bardzo serdecznie.
Nie czekamy tu, czekamy tu. Nester, widzisz nas?
No. Tak, widzę was, tylko teraz przełączyłem się na Blockiego.
O, jeden niech tak świeci. Świeć tak. Kto tam świeci? Kto tam świeci?
Remek.
Remek świeci tak, no.
<clears throat>
Jak coś, to tylko jeden się wkopie.
Dobra. Tutaj <laughs> oświetlam.
Ej, wy się skampiliście tak jak kiedyś ostatnio my.
No, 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 jak w ostatnim odcinku.
Ej, jeszcze ludzie ogólnie napiszcie w komentarzach, jak spędzacie Halloween. Chciałbym wiedzieć. Ja na
Czy
Ale
razie...
jesteście...
Halloween to nie polskie święto.
No właśnie.
Dobra, dobra.
Chodźcie na niego, chodźcie, rasz.
My to ogólnie nagrywamy 30, więc jeszcze nie ma Halloween, no ale mniejsza z tym.
Raszujemy, raszujemy. Raszujemy.
Ale w sumie Ja nigdy jakoś nie bawiłem się, ja się jakoś nigdy nie bawiłem w tradycję, tylko
Chodźcie tędy, chodźcie tędy.
Ale to wygląda.
zawsze wycinałem dynię i
Przepraszam.
Tak, ekipa dresów.
tyle, więc... Ej, jak wy ten...
O, idziemy po owce.
Kiedyś zbieraliście cukierki? Jak niektórzy ludzie?
Nie.
Tak, ja zbieram.
Co? Ej, ja zawsze w Halloween tylko dynię wycinałem i tyle.
Dobra.
Serio, ja zbieram normalnie.
No.
Tutaj da się wejść? Nie, tu się nie.
Tak, Astek ten, z licznikiem subskrypcji na telefonie i cukier, i tymi, i z jajkami. Subskrybujesz albo jajko w ryj. <laughs>
Ja poczekajcie na mnie.
Szukamy oprawcy. O Boże.
O kurde!
O kurna.
Ej, Blockie wszystkich wyciści teraz. Ej, co?
O! Co zrobił?
What the fuck? Co on odwalił?
Widzieliście to?
Ej, on wszystkich zabił.
GG. <laughs>
What the fuck?
Brawo.
Ej, aż mi świeczka
Nie wiem, kosteczka.
Tak to się gra.
zgasła. Aż mi świeczka zgasła. Czekajcie, zapalę sobie.
No to jeszcze jedną rundę.
Oh yeah, tak to się robi, dzieciuchy.
Dobra, ostatnia runda teraz, czy jak?
Nie.
Nie, to już koniec. <laughs>
Tak? Więc dobra, ziomeczki, to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że taki króciutki odcinek na Halloween, jeszcze jeden nagramy. Się spodobał? Jeśli się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się do następnych odcinków i pa pa wszystkim. Na razie.
Siema. Siema.
A.
Elo.